Co powiedziałbym sobie, mając te 21 lat i jeszcze raz cofając się. Do przeszłości. Moi drodzy, ta retrospekcja myślę, że będzie bardzo użyteczna dla osób właśnie dookoła tego wieku. Cześć, ja nazywam się Emilipski, a to jest kanał dla wszystkich młodych, ambitnych osób pragnących się rozwijać. Rozwijać jak żyć, a nie tylko przeżyć. Nasze hasło tego kanału i społeczności, no właśnie, i to jest wszystko związane z tym, z czym zmagają się młodzi ludzie, czyli zdanie matury, potem studia. Praca i założenie czegoś własnego, jeżeli chodzi o firmę. I to, moi drodzy, wszystko sobie może fajnie działać, jednak rzeczy z perspektywy czasu wyglądają zupełnie inaczej. Co to znaczy, że wyglądają inaczej? To znaczy, że nigdy czasu nie cofniemy, ale warto posłuchać rzeczy, które ktoś jakby mógł cofnąć czas, zrobiłby inaczej bądź pomyślałby w inny sposób. Moi drodzy, mając te 21 lat, jest się około w połowie studiów, nałóżmy takich, których kończysz inżynierem. O, powiedzmy sobie, jesteś na drugim, trzecim roku, w zależności jaką szkołę wybrałaś, wybrałeś. I wtedy mogą pojawić się pierwsze myśli odnośnie rzucenia studiów. Tego, że jest to Ci niepotrzebne, tego, że jest to bez sensu, tego, że przecież papier nie gra roli i jakoś sobie poradzisz. Moi drodzy, ja również tak samo myślałem. Ja po pierwszym roku chciałem ze studiów zrezygnować. Czy byłoby inaczej w moim życiu, gdybym ze studiów zrezygnował? Nie wiem. Wydaje mi się, że by było i byłoby to chyba błędem. Od tego odwiedły mnie dwie osoby. Znaczy może więcej osób, ale głównie najbliższa rodzina, że słuchaj, no już szkole tego roku leć dalej, chociaż skończy tyle. Z reguły tak się mówi. Dlaczego przeciwnik studiowania tak naprawdę a może bardziej studiów pod względem systemu edukacji w Polsce i tak je skończył? Moi drodzy, jest to karta przetargowa na rynku pracy, do tego, by zacząć zarabiać pieniądze i ewentualnie realizować własne projekty. Co to, co to nam mówi? To znaczy, że w tym wieku pomyślałbym akurat dokładnie tak samo jednak ty masz teraz podano tę te wiedzę na tacy. Co to znaczy? To znaczy, że ja kapitału nie miałem na was tej inwestycji. Ja kapitału nie miałem, żeby pokupować maszyny, żeby zacząć szyć dla was bluzy. Prosta sprawa. I co ja sobie pomyślałem wtedy, że jeżeli mam dochodową branżę, branżę, którą lubię, to czemu faktycznie nie przemęczyć się studiów w Polsce, czyli tego, co jest szkołą przetrwania, ale przecież jak ja się przemęczę. To tego już nie będzie w moim życiu. To znaczy ja to zamknę i nigdy do tego nie wrócę. Dlatego nie, nie poszedłem w ogóle na magisterkę, co jest uważam, stratą czasu w tym kraju, tak czy tak, no to właśnie, dokończenie studiów. To chcę powiedzieć wyraźnie, ktoś by powiedział Emil, ale bez sensu. W zależności od kierunku, który studiujesz. Bo jeżeli studujesz wyższą szkołę robienia hałasu, to sorry, ale będziesz kolejnym studentem, który ma papier z. Jakiejś politologii, z bezpieczeństwa i nie wiem, i czegoś sztuki kurczę, medytacji, z nie wiem, oglądania ptaków. Moi drodzy, Twoja jest to pasja, proszę bardzo. Jednak jeżeli ty nie potrafisz w tym wieku sprawdzić rynku pracy, w czym się zarabia pieniądze, co umiesz, jakie kompetencje posiadasz, i do tego dopasować się kierunek studiów, no to właśnie może być tak, że jesteś już w tym momencie wypalona, wypalony. I dlatego o czym zaraz będziesz chciała, będziesz chciał zrezygnować całkowicie ze studiów. Jeżeli ta odpowiedź brzmi inaczej, to dokończ te studia, bo no właśnie, chodzi o kapitał. Moi drodzy, w najmłodszym wieku, jeżeli nie masz bogatych rodziców, to skąd masz mieć pieniądze na to, by zarabiać jeszcze więcej pieniędzy? I tu pojawia się rzecz, którą przeczytałem w jakiejś fajnej książce. To była książka z jednym z no, miliarderów, multimilionerów, tak naprawdę napisana, nie pamiętam co to było. To było już wiele lat temu, ale do tej pory to pamiętam, że ucz się i staraj się uczyć za pieniądze firm albo innych ludzi, a potem wykorzystaj to u siebie. Coś pięknego, to zdanie, to są rzeczy, które do końca życia będą ze mną, wydaje mi się, że tak, bo pamiętam to do tej pory, niesamowite. Sydney, ja nagrywam, nie, szczek nie szczekaj na pieski, nagrywam. No i właśnie, dlaczego niesamowite? Dlatego, że ja nie przerywam swoich materiałów z reguły, a tu właśnie, tu jakieś szczekanie, tu jakieś, no co ty? No słuchajcie, wracając do tematu, to, e, to niesamowite dlatego, że no to jest bardzo mądre, to jest bardzo mądre. Ktoś się powiedział, czy to oczywiste? No ale właśnie, to wymaga takiej inteligencji finansowej, że jakieś cele, i to jest kolejny podpunkt, jakieś cele masz i chcesz do nich dążyć. To wymaga ogromnej konsekwencji, samodyscypliny o tych rzeczach. No, jeżeli chcecie o ta samodyscyplinie, konsekwencji w działaniu, jak coś sobie postanowić i dążyć do długotrwałego, długoterminowego celu, to dajcie znać w komentarzach. No będzie mi bardzo miło, jeżeli tych komentarzy będzie więcej i będę wiedział, co nagrać, co Was interesuje, może coś innego. Tak czy tak, to jest działanie, które pozwoli Ci nie tylko zgromadzić pieniądze, ale w tym całym działaniu, co ja bym chciał usłyszeć. Co według mnie zrobiłem dobrze, to oszczędzanie tych pieniędzy właśnie po to, co chciałem zrobić później. To znaczy, moi drodzy, ja zarabiałem te pieniądze, mając te lat 20, 21, 22, i dopiero wtedy stwierdziłem, że nic praktycznie nie kupuję. Sprawdziłem, jak będą wyglądały moje zarobki, jak już wyglądają. I wtedy stwierdziłem, że to będzie dobry moment na to, by właśnie w tym roku otworzyć coś swojego, część środków przeznaczyć, część środków ulokować, część środków mieć jako zabezpieczenie, właśnie już w tym wieku. Gdzie będzie, no co za głup, to ty na emeryturę idziesz. No moi drodzy, poduszka taka finansowa, że ja w tamtym wieku mogłem przez kilka miesięcy już nie pracować zupełnie i się samemu utrzymać, no to to jest, to jest duże, duża. Karta przetargowa w podejmowaniu decyzji. Moi drodzy, teraz pytanie: co lepiej robić? Przemęczyć się przez pewien okres w jakiejś pracy, yy, która nie jest do końca dla Ciebie dobra, bo taka sytuacja może być, versus studia, które nie są do końca dobre dla Ciebie i próbować czegoś swojego, czy może jednak powiedzieć, że wszystko Ci nie pasuje i postawić na jedną kartę? Nie ma tutaj dobrej odpowiedzi. Wiem, że osoby, które teraz w tym momencie tego filmu stwierdzają, że sorry, ale mój kierunek ani nie jest perspektywiczny, ani mi się nie podoba. Pamiętajcie, to jest tylko jedna rzecz. Pamiętajcie, że w Polsce studia za wiele się nie różnią. Za wiele się nie różnią. Pójdziesz na innego miasta, na inną uczelnię, na inny wydział, będzie to wyglądało w zupełnie i, i podobny sposób. Co to znaczy, jaki sposób? To znaczy taki, że i tak będziesz spotykał ludzi, którzy nie powinni być wykładowcami. Którzy te również będą chcieli ci położyć kłodę na danym przedmiocie, który jest nieistotny po to, aby oblać część studentów. Nie no moi drodzy, ten materiał, tu ktoś dzwoni, tu coś, no ale właśnie, to jest ta dynamika, jeżeli tu się robi, to się robi, w tym projekcie jest zaangażowany, to nawet nagrywając... Cały czas coś dzwoni i nie mam jak nagrać 10 czy 15 minut. Niesamowite. Moi państwo, co dalej? Niby zostawiasz uczelnię, niby wszystko się spina, ale co ja bym chciał ci jeszcze powiedzieć, właśnie w tym wieku, to ta konsekwencja w odkładaniu tych pieniędzy, co ewentualnie już jesteś w takim miejscu, że zarabiasz? I gdybyś powiedział: Ale Emil, jak? Moi drodzy, w tym wieku, jeżeli z pół roku na pół roku, maksymalnie do roku, twoje zarobki szybko nie rosną, a nie, że tam 5%, to znaczy, że robisz błąd. Dlaczego? Dlatego, że, moi drodzy, wygodnie jest i ja obserwuję to wśród takich osób właśnie w tym wieku, że oni sobie poszli do pracy do kina i siedzą w tym kinie półtorej roku. Pracują, powinni pracować już w zawodzie i zarabiać podobne pieniądze i wtedy jest perspektywa na jeszcze większe, wtedy jest perspektywa na ewentualne założenie firmy bądź dodatkowej, pobocznej działalności, a oni siedzą się to dalej w tej samej pracy. Kompletna głupota, kompletna strata czasu, kompletna strata możliwości, jakie oferuje nam teraz świat i jakie oferuje w ogóle to, że Ty jeszcze słuchasz tego filmu w tym miejscu. Znaczy, że jesteś osobą ambitną. Wiecie o co mi chodzi? Jeżeli mówię o tobie, to nie jest po to, żeby powiedzieć, że Ty, no co jest grane, tylko właśnie zmień to. Moi drodzy, najważniejsza, w sumie zawsze jest wszystko najważniejsze, ale bardzo ważna rzecz, to słuchajcie języki. Język, jeżeli nie wiesz, co ze sobą zrobić, jeżeli nie wiesz, w którym kierunku pójść i te rzeczy wcześniej, dalej się wahać, czy studia rzucić, czy kontynuować, czy jak to zrobić, moi drodzy, język to jest najważniejsza rzecz, i jedyna, przydatna, może taka użyteczna, a nie przydatna, bo matematyka może być przydatna, jak pójdziesz na takie, a nie inne studia, ale moi drodzy, język. Język, Polska to jest outsourcing dla krajów bogatszych. Co to znaczy? Praca w korporacji jednej, drugiej, trzeciej, wielkiej firmie to jest zawsze praca z językiem, to jest zawsze praca dla zagranicznego kapitału. Stąd wyższe zarobki, stąd większe możliwości, stąd pewne standardy, których niektórych rzeczy mogą uczyć się polskie firmy: w podejściu do pracownika, w traktowaniu go, w rozwijaniu go, bo jest to wartość dla firmy. Także moi drodzy. Bez języka, jeżeli ty dalej masz problemy ze swobodną komunikacją w danym języku, który ewentualnie potrzebujesz, na przykład firma jest z kapitałem hiszpańskim, a ty hiszpańskiego nie chcesz uczyć, a tam już coś znasz, ale nie chcesz go rozwijać, błąd. Mój drodzy, język powinien być non-stop używany. To, że miałaś angielski na dobrym poziomie, to, że miałeś w czasie matury rozszerzonej i ty nic z tym teraz nie robisz, masz lektora do odbędnienia na studiach. To właśnie to ci wyraźnie mówię, że w tym wieku ty powinnaś. Powinieneś zapieprzać na zajęcia językowe. Raz w tygodniu, dwa razy w tygodniu. Samemu otaczać się językiem. Bo ten język ci wyjdzie. Jeżeli jeszcze masz taką pracę, która go nie używa na co dzień, jest, nie dotykasz tego języka. To robisz ogromny błąd. To na własny użytek, zorganizuj sobie korepetycje dwa razy w miesiącu, dwa razy w tygodniu, jakie są możliwości twoje finansowe. Zobaczysz ten progres, zobaczysz te możliwości, które ci się otworzą wtedy, kiedy po prostu powiesz: mam totalnie wywalone, ja szukam już pracy tylko w tym języku. Robię te rzeczy, dlaczego nie mogę robić tego dla zagranicznego kapitału? przecież też tam klikam tabelki w Excelu. To są naprawdę bardzo przydatne rzeczy, o czym w tym e, filmie mówiliśmy i mam nadzieję, że ci się bardzo przydadzą, bo, bo to jest właśnie to. Tutaj na mojej twarzy wyświetla się film, kolejny wybrany specjalnie dla ciebie. Kliknij go, a my się widzimy w komentarzach, papa. Pa.